To są aktualności gminy Kołbaskowo. Mateusz Iżakowski, zapraszam. Trwa budowa sieci wodociągowej Barnisław-Smolęcin. Inwestycja obejmuje budowę sieci wodociągowej z miejscowości Barnisław do miejscowości Smolęcin oraz budowę i przebudowę sieci wodociągowej i przyłączy do istniejących budynków i działek przeznaczonych pod zabudowę. Jej realizacja wpłynie na usprawnienie systemu gospodarowania wodą oraz zapobieganiu stratom wody i poprawi efektywność jej wykorzystania. Gmina Kołbaskowo uzyskała na ten cel dofinansowanie z Rządowego Funduszu Polski Ład. Promesa na kwotę 1 700 000 złotych ze środków Funduszu Przeciwdziałania COVID-19 została udzielona gminie w dniu 5 czerwca tego roku. Pracę wykonuje przedsiębiorstwo usługowe Starkan. Inwestycja ma zakończyć się jeszcze w tym roku. Wieczornica patriotyczna pod hasłem Wolność, kocham i rozumiem miała miejsce w piątek 10 listopada w Pałacyku w Ostoi. W trakcie spotkania z patriotycznym repertuarem wystąpiły gminne zespoły Retro ze Stobna, Siadliczanki z Siadła Górnego i Nadodrzanki z Moczył. Następnie mieszkańcy naszej gminy recytowali patriotyczne wiersze autorstwa najwybitniejszych polskich poetów oraz wspólnie śpiewali pieśni wojskowe i niepodległościowe. Dzień później w Gminnym Ośrodku Kultury, Sportu i Rekreacji w Przecławiu w dniu Święta Niepodległości odbył się występ artystyczny w wykonaniu zespołu pieśni i tańca Pyrzyce, który niewątpliwie jest jedną z największych wizytówek naszego województwa. Koncert odbył się pod nazwą Na zawsze wolność.
Niepodległość nie jest nam dana raz na zawsze. Musimy o nią dbać, musimy ją pielęgnować, musimy poprzez nasze postawy kształtować ojczyznę tak, abyśmy czuli się w niej dobrze, abyśmy czuli się w niej bezpiecznie, abyśmy siebie nawzajem szanowali, abyśmy się nawzajem rozumieli. Nauczmy się ze sobą rozmawiać, nie kłócąc się. To świadczy o naszym patriotyzmie.
Za nami konferencja Sztuka jako jedna z dróg przezwyciężania kryzysu psychicznego. Spotkanie miało miejsce w GOKSiR. Swoją wiedzą na temat przezwyciężania kryzysów psychicznych podzieliły się ekspertki w tej dziedzinie Anna Rosiak, Emilia Raczkowska i Marzena Maćkowiak-Pluta. Przydatne informacje można było również uzyskać u prezentujących się w holu instytucji. Konferencji towarzyszyła wojewódzka gala 21. edycji konkursu Sztuka osób niepełnosprawnych. To największy przegląd twórczości artystycznej osób z niepełnosprawnościami w Polsce. W GOKSiR Przecław zaprezentowano prace konkursowe z Pomorza Zachodniego. Oprócz pięknych dzieł wystawionych w holu, na scenie sali widowiskowej wystąpił również zespół muzyczny Serca Rytm ze specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego nr 1 dla dzieci niepełnosprawnych ruchowo w Policach, soliści z Fundacji Promocja Zdrowia i Szczecin Magnolia Lions Club, a także Teatr Recepta z Kowalek. Wydarzenie zorganizowali PFRON, Oddział Zachodniopomorski, Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej w Kołbaskowie, Gmina Kołbaskowo i GOKSiR Przecław. W naszej gminie coraz więcej pisarzy. Agata Cieszyńska ze Stobna zadebiutowała powieścią zatytułowaną Opowieść. Jej premiera miała miejsce 27 października. Zaczęła ją pisać równo 20 lat temu, ale potem miała miejsce długa przerwa. W końcu przyszedł czas, żeby ją dokończyć. To powieść fantasy, a cała historia zamknie się w 4 tomach.
Książka jest o świecie, który wykreowałam od podstaw w moim umyśle. Świat ten przeplata się z naszym rzeczywistym, uznawanym przez nas za ludzki światem. Ten wykreowany świat to Aurea, w którym mieszkają postaci o nadprzyrodzonych zdolnościach, szalenie dobre, dbające o to dobro, ale niestety w ich historii pojawia się również zło. Cykl autorskich spotkań odbędzie się w grudniu, zaczyna się w grudniu i jedno z tych spotkań będzie miało miejsce tutaj w gminie, w bibliotece w Przecławiu 13 grudnia o godzinie 17.
Na koniec będzie świątecznie. 2 i 3 grudnia odbędzie się jarmark świąteczny w Przecławiu na terenie GOKSiR. W programie zabawy dla dzieci, występy artystyczne, stoiska wystawców, poczta świąteczna i warsztaty tematyczne. Wstęp na wydarzenie będzie bezpłatny. Będzie to niewątpliwie doskonała okazja do rozpoczęcia przygotowań świątecznych. I to tyle w tych aktualnościach. Na następne zapraszam już za tydzień. Do zobaczenia.